Gadałam wczoraj z mamą Willa. Podobno Kayla świetnie sobie radzi z psami, a Will trenuje ich nową drużynę.
Tak. Podobno bardzo ciężko pracuje.
Mówisz to tak, jakby to było coś złego.
Nie chcę, żeby znowu przeżyła rozczarowanie.
Nie wierzysz, że może wygrać?
W starciu ze Swiftami? Skarbie. To niemożliwe.
Wszystko jest możliwe. Chcę, żebyś nauczył mnie Cloud Nine'a.
A ja chcę mieć lwa. Dasz mi smycz?
Sam mi powiedziałeś, że robię ogromne postępy.
To prawda.
Okej, no to w czym problem? W końcu jesteś moim trenerem. To trenujmy.
To nie takie proste.
Ach, nie wierzysz we mnie. Jesteś taki sam jak tata. Po tym wszystkim ciągle uważasz mnie za jakąś bezwartościową pannę.
Ty nic nie rozumiesz. Nie chodzi o to, czy ja w ciebie wierzę. Tylko o to, czy ty w siebie wierzysz.
O co ci chodzi?
Tam na górze jesteś tylko ty i twoja deska. I wszyscy inni nie mają znaczenia. Nie masz prawa się bać. Nawet przez sekundę. Zero strachu. Zero. Nie jesteś gotowa.
Dlatego miałeś wypadek? Upadłeś dlatego, że się bałeś? Will, widziałam to nagranie. Widziałam cię na half-pipe z tym wielkim uśmiechem na twarzy. To twoje przeznaczenie. Czuję, że Cloud nine może być drugą szansą dla nas obojga.
Nie jesteś gotowa.
Nauczyłam się wszystkiego, co mi pokazałeś!
To zbyt niebezpieczne!
Dla mnie czy dla ciebie?